Witajcie moi drodzy w kolejnym codziennym podcaście na moim kanale. Dzisiaj jest już niedziela, koniec tygodnia, koniec weekendu. Wszystko co dobre. Szybko się kończy niestety. Wczoraj, przepraszam was za to, że nie nagrałem odcinka, ale po prostu jak już wróciłem, było zbyt późno, padłem po prostu. Za to dzisiaj możecie podziwiać nową jakość nagrania. Teraz przez mikrofon, już nie bezpośrednio do komórki, ale przez mikrofon Rode Wireless Go dwa. Mam nadzieję, że to się wszystko nagra. Oczywiście nagrywam poprzez komórkę podłączoną do właśnie tego oto mikrofonu. Mam nadzieję, że jakość dźwięku będzie zauważalnie wyższa. O czym dzisiaj porozmawiamy? Myślę, że mogę wam powiedzieć, że zacząłem suplementować się chlorellą. Jest to taka alga morska, która ma sporo fajnych właściwości i przede wszystkim oczyszcza organizm z metali ciężkich. I dlatego zacząłem ją stosować w tableteczkach. pięć tabletek trzy razy dziennie. W opakowaniu było chyba trzysta tabletek. Koszt około pięćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam. Oczywiście kupiłem na Allegro. Nie reklamuję firmy, jakaś tam niby bio. Chlorella. No i zobaczymy, czy, czy się coś zmieni. Niby też ma takie właściwości, jak obniżać ciśnienie. Ja od dwudziestego pierwszego roku życia, tak jak już wcześniej słyszeliście, mam zdiagnozowane nadciśnienie i niedoczynność tarczycy z Hashimoto. Więc ym, mam nadzieję, że chlorella poprzez oczyszczanie organizmu też mi w jakiś sposób pomoże. Zmniejszy te dolegliwości. Zobaczymy, jak to będzie. Póki co też testuję jeden bardzo dobry suplement ajurwedyjski, o którym wam może kiedyś opowiem. Na razie nie będę go reklamował. Ani firmy, ani suplementu, ale jest naprawdę dobry. Jedyny, który na mnie tak naprawdę działa. I to zauważalnie, bo mierzę sobie ciśnienie, kiedy nie zażyję kapsułki, a kiedy zażyję, to jest, no widać różnicę, że działa po prostu, nie? Do tego działa maksymalnie wyciszająco, uspokajająco. To też jest właśnie fajne. Dla osób, które są troszeczkę znerwicowane, no ja troszeczkę jestem. Aczkolwiek tego po mnie nie widać, bo z natury jestem introwertykiem i wszystko, co, co, że tak powiem, dzieje się, to się dzieje we mnie. Nie wyrzucam tego na zewnątrz, aż do momentu, kiedy wybuchnę i wtedy, no i częściej złe rzeczy się mogą dziać. Ale staram się już nad tym panować. Także chlorella jak najbardziej. Dzisiaj sobie troszeczkę poćwiczyłem na worku bokserskim. pięć rund po trzy minuty z minutą odpoczynku między rundami. Powiem wam, że no trochę mnie coś lewa, lewa ręka boli. Bardziej tak może bark, coś takiego. Zobaczymy, aby nic z tego poważnego się nie wydarzyło.
Dwa dni temu też sobie pobiegałem, około tam pięć kilometrów marszobiegiem, waliłem całe buty, ale to też chyba wspominałem już w ostatnim odcinku, jeżeli się nie mylę. No i co, dzisiaj taki niedzielny odcinek leniwy, ja już sobie w sumie leżę, odpoczywam, a to dopiero godzina dziewiętnasta, jeszcze mam zamiar coś poczytać i później, nie wiem, zobaczę, czy jakiś film sobie włączę, czy jakąś audycję może na YouTubie i, i dobranoc, i do roboty jutro. Nowy tydzień pracy i święta, święta już w weekend, już w niedzielę. Wigilia, moi drodzy, spędzam ją oczywiście z rodziną, więc na pewno w Wigilię, w pierwszy dzień świąt nie będzie audycji, w drugi może będzie, zobaczymy, może i będą, zobaczę, zobaczę jak to wszystko wyjdzie, bo ciężko mi na razie to zaplanować. Staram się, żeby, żeby moje audycje były codziennie, żebym coś wam mógł przekazywać, dzięki temu też się będę uczył tej mowy. Mam jeszcze fajną książkę na temat nagrywania podcastów, tego audiobooka na temat nagrywania podcastów też muszę sobie przesłuchać, bo na razie po prostu to jest czysta improwizacja, dobór tematów, sposób no, tworzenia tych podcastów, to wszystko to jest improwizacja tak naprawdę. Tak jak teraz sobie po prostu leżałem, stwierdzam, no trzeba coś dzisiaj nagrać, włączam dyktafon i mówię, po prostu mówię, bez jakiegoś tam większego przygotowania, pomyślałem tylko, o może powiem o tym, o tym, no, no dobra, to i, no i mówię po prostu i tak to wygląda. Także moi drodzy, cóż mogę wam jeszcze powiedzieć? Przede wszystkim regenerujcie się, jak już tak jak ja ćwiczę sobie spokojnie, bieganko, boks i mam zamiar to robić bardziej regularnie, ale to już mam nadzieję, jakoś po świętach. No i teraz przez ten tydzień też oby, oby tak było. No i bardzo dużą uwagę zwracam na to, żeby jednak ten sen był dosyć, jakby to powiedzieć, żeby ten sen był regenerujący po prostu organizm, czyli odpowiednia ilość fazy R E M, odpowiednia ilość fazy, ten, odpowiednia ilość snu głębokiego, płytkiego. No i żeby te tętno też było zrównoważone, to też jest bardzo ważne. Co mi pomaga zasnąć, od razu mogę, mogę wam powiedzieć, biorę sobie przede wszystkim ashwagandę na noc, melatoninę i cynk, magnez i chyba witamina B sześć tam jest w takim moim suplemencie. I te właśnie oto suple sobie biorę na noc i od tego czasu naprawdę super, mega dobry, świetny, można powiedzieć, sen regeneracyjny mam. Naprawdę, kiedy tego nie brałem, miałem zaledwie dostateczny, tak przynajmniej pokazałem tutaj zegarek Garmin, którego używam już od kilku lat.
On bardzo fajnie mi tutaj mierzy moją jakość snu. To jest fajny gadżet, ale naprawdę dużo, dużo pokazuje. No i to jest, potwierdza się z tym, z moim, moim faktycznym, faktycznymi odczuciami. Także polecam wszystkim zwracać uwagę na sen. Sen to podstawa i żeby było jak najmniej stresu w organizmie. Co też właściwie ten <laughs> zegarek pokazuje i też stres bardzo, bardzo spadł, co mnie bardzo cieszy. Już nie przedłużając, życzę wszystkim wspaniałej niedzieli. Oczywiście wyśpijcie się i mam nadzieję, że dzisiaj nie macie kaca. I ja nie mam. I oczywiście, jeżeli możecie, to udostępnijcie ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli nie ten, to może jakiś inny, który wam się bardziej podoba. Bo póki co tylko siedem subskrypcji, ja chciałbym, żeby to się jakoś rozwijało. Także wielkie dzięki, trzymajcie się ciepło, hej! A i napiszcie, czy jest lepsza jakość dźwięku, czy, czy jednak nie jest ona zauważalna. Także raz jeszcze dzięki za wysłuchanie audycji. Hej!